Dziękuję i dzień dobry Państwu. Rzeczywiście Polska potrzebuje dzisiaj głosu obywateli, którzy zdają sobie sprawę z tego, jaka jest dziś sytuacja w naszym kraju, jak bardzo jest on degradowany i pod względem odnoszącym się do sposobu działania państwa, jak i jeżeli chodzi o kwestie gospodarcze. No, za tym pewnie przyjdą społeczne, sprawa bezpieczeństwa. Wszystko to razem dziś wygląda w sposób niedobry, bardzo niedobry, zaskakująco można powiedzieć niedobry. Myśmy się spodziewali, że władza tej formacji, która dzisiaj ją sprawuje, będzie dla Polski szkodliwa, ale nie sądziliśmy, że to będzie aż tak, że prawo zostanie całkowicie zdeptane, że w gruncie rzeczy powstanie sytuacja, w której prawo przestaje obowiązywać. Właściwie nie ma prawa, bo w każdym momencie władza może jakąś decyzją, czy to praktyczną tylko, czy to zawartą w jakimś akcie, ale akcie całkowicie nielegalnym, po prostu kształt prawa zmienić albo w ogóle po prostu się z nim nie liczyć. I to jest rzecz naprawdę niezwykle niebezpieczna, niebezpieczna także dla obywateli. Może nie wszyscy, może nawet znaczna część sobie z tego nie zdaje sprawy. Uważa, że to jest jakaś rozgrywka między politykami, igrzyska. Otóż nie, proszę Państwa, to pewnego dnia i to pewnie nieodległego zacznie dotykać, a może już dotykać, tylko o tym jeszcze nie wiemy, bo przecież w końcu Polska jest dużym krajem, nie wszystko dociera obywateli w różnych miejscach naszego kraju, w relacjach z władzą niższych szczebli, władzą samorządową, z organami państwowymi, z organami porządku publicznego, że to po prostu zacznie przypominać, bo już mocno przypomina sytuację PRL-owską, a to, co zapowiada minister Żurek, no to pokazuje, że tutaj tendencja jest zupełnie oczywista. Chcą wprowadzić taki system, w którym na przykład sądownictwo będzie całkowicie dyspozycyjne wobec władzy. Ja może powiem kilka, ale tylko kilka słów o historii tego, ale już po 1989 roku. Otóż na przykład w NRD, w Berlinie w najważniejszych sądach zmieniono 58% składu, wyeliminowano 58% sędziów. W innych miejscach nieco mniej, ale to zawsze był procent bardzo wysoki. W Polsce nie zrobiono nic, nawet z sędziami, którzy byli znani w latach 80. z wyjątkowo skandalicznych wyroków.
Też nic nie uczyniono. Powstała ta koncepcja profesora Strzembosza samooczyszczenia się, tylko że tego samooczyszczenia nie było w żadnym stopniu. Po prostu ci sędziowie, którzy byli w okresie PRL-u i którzy wtedy nie mieli odwagi się zbuntować, no po prostu nie byli też gotowi do tego, żeby podjąć jakieś działania właśnie zmierzające do tego samooczyszczenia. I w związku z tym powstał stan, w którym gwarancją patologicznego systemu w Polsce, postkomunizmu, systemu skrajnie nieefektywnego i skrajnie niesprawiedliwego, no miliony ludzi bezrobotnych, głodne dzieci, etc., etc., było właśnie sądownictwo i zawsze było bardzo zaciekle bronione przed jakimikolwiek zmianami przez te patoelity, które zostały wyłonione na przełomie lat 80. i 90. I to jest stan, który w tej chwili jest przywracany. Jest przywracany z całą energią, tylko jeszcze w znacznie zaostrzonym wymiarze. No, ja przypomnę to, co wczoraj z tego miejsca mówiłem o tych propozycjach, czy ponagleniach nawet ze strony Bachmana, Niemca zamieszkałego w Polsce, który na początku tych wydarzeń mówił o zastosowaniu wszystkich metod państwa policyjnego i to nie tylko przez policję, przez całe państwo, bo więc to także inne organy, które są w stanie stosować przymus. No a teraz zaproponował, żeby po prostu napaść na Bank Narodowy i w gruncie rzeczy ukraść 120 kilka co najmniej miliardów dolarów, przy czym on zdaje sobie sprawę, jeżeli ktoś przeczyta ten artykuł, to wie, że on sobie zdaje sprawę, jakie będą tego następstwa, jeżeli chodzi o ratingi, jeżeli chodzi o wartość złotówki, że to będzie po prostu huragan i to taki straszliwy huragan, który będzie przechodził przez polską gospodarkę, ale mimo wszystko trzeba to zrobić. Jeszcze raz powtarzam to, co mówiłem wczoraj. No tutaj mam nadzieję, że dojdzie do tego momentu, w którym te sprawy będą rozliczone w trybie karnym. Ale dziś mamy po pierwsze sprawę imigracji, no ogromne zagrożenie dla polskiego bezpieczeństwa i to niezależnie od tego, czy na przykład na rok czy dwa Polska zostanie z tego ze względów taktycznych wyłączona, taktycznych, bo związanych z wyborami z 27 roku, bo przecież Unia Europejska absolutnie tak naprawdę nie interesuje się żadną praworządnością, akceptuje to wszystko, co wyprawia się w Polsce, ale chce, żeby ta ekipa w dalszym ciągu rządziła, ale to do Polski przyjdzie. Przyjdzie wraz ze wszystkimi tego konsekwencjami, no bardzo daleko idącymi, dotykającymi właściwie wszystkich obywateli, może poza tymi, którzy mieszkają w zamkniętych osiedlach, tą najbogatszą częścią społeczeństwa, która ma oczywiście ogromny wpływ na bieg życia politycznego i bieg życia społecznego i w związku z tym tylko te interesy są w gruncie rzeczy brane pod uwagę. Sprawa Mercosuru. To jest, proszę Państwa, tylko jeden z elementów tragedii polskiego rolnictwa. Ja już o tym mówiłem, ale jeszcze raz powtórzę. To będzie też przedmiot tego spotkania. Polskie rolnictwo dzisiaj umiera. No ja przypomnę, że za naszych rządów 1400 zł za tonę pszenicy to była ta cena, do której jeszcze żeśmy dopłacali. I te 1400 zł to było 1400 zł przed inflacją, czyli siła nabywcza tego była no, bliska 2000 zł. No teraz jest 600-700 zł, więc no, to są ceny po prostu kompletnie nieopłacalne i to dotyczy nie tylko zbóż, ale także właściwie wszystkich innych produktów, tych podstawowych produktów rolnych. I to po prostu prowadzi do tego, żeby polskie rolnictwo się załamało, co oznacza załamanie struktury społecznej wsi nie dlatego, żeby dzisiaj większość wsi już żyła z rolnictwa, bo tak nie jest, zdecydowana większość już nie żyje z rolnictwa, ale jest z rolnictwem związana. I ten atak też nie jest przypadkowy, bo to jest część socjotechniki Unii Europejskiej, która chce wszelkie środowiska, wielkie środowiska społeczne, które są oparciem dla jakiegoś konserwatywnego myślenia czy konserwatywnego działania, działania z przesłanek konserwatywnych, ideologii konserwatywnych, po prostu ograniczyć, niszczyć, no bo chcą zachować dominację tej obecnej elity, która ma charakter, jak to oni nazywają, liberalno-demokratyczny, chociaż ta liberalna demokracja już dawno pokazuje zęby i na przykład czy można mówić o demokracji angielskiej, skoro tam kilka tysięcy ludzi siedzi w więzieniach za to, że coś powiedziało, a wobec kolejnych kilku tysięcy są prowadzone działania zmierzające do ukarania właśnie za tego rodzaju czyny. No, bez wolności słowa oczywiście żadnej demokracji nie ma i być nie może. I tak to, proszę Państwa, wygląda. I biorąc pod uwagę te plany dotyczące mowy nienawiści, no będziemy mieli też taką sytuację w Polsce, jeżeli nie zatrzymamy tego wszystkiego, jeżeli nie włączymy się to jako bardzo ważny podmiot w ten ruch europejski, bo istnieje dzisiaj taki europejski ruch zmierzający do tego, żeby to wszystko, co dzisiaj dzieje się w Europie, i tutaj trzeba dodać Zielony Ład, który niszczy europejską, ale także i to w wielkiej mierze polską gospodarkę, został powstrzymany. Są takie siły w Europie, jest ich coraz więcej, są mocne.
Nie zawsze mają w każdej sprawie takie poglądy jak my. Tutaj bywają daleko idące różnice, do niektórych spraw jesteśmy krytycznie nastawieni, ale ten generalny kierunek musi być taki, żeby te siły jednak w Europie zwyciężyły i musimy w tym brać udział. I to spotkanie będzie także w tym kierunku. My chcemy budować nadzieję Polaków na wielką zmianę. Nadzieję na wielką zmianę tu w Polsce, ale też nadzieję na wielką zmianę w Europie. Chodzi o to, żeby to się połączyło w pewną całość, żeby przyszła Polska mogła spokojnie funkcjonować w dobrych stosunkach z innymi krajami europejskimi w ramach Unii Europejskiej, ale oczywiście zreformowanej Unii Europejskiej, takiej, która zachowuje suwerenność państw, żeby to można było wpisać na przykład w ten wielki plan Trumpa, który został przedstawiony w czasie Zgromadzenia Ogólnego Organizacji Narodów Zjednoczonych. Plan, który jest próbą zaproponowania czegoś, co ochroni narody, ich suwerenność, ochroni wolność, ochroni demokrację, doprowadzi do tego, że świat wróci także do zdrowego rozsądku. To, co mówił wczoraj bodajże pan profesor Nowak po swoim spotkaniu w Bundestagu z AfD, z przedstawicielami AfD, czy może nawet z całym klubem AfD, to był chyba nawet cały klub. Mianowicie, że to, co nas łączy z całą grupą tych formacji europejskich, to właśnie jest odwołanie się do zdrowego rozsądku, bo ta polityka, która jest dzisiaj prowadzona, jest odrzuceniem zdrowego rozsądku, jest po prostu przyjmowaniem do wiadomości i następnie wcieleniem w życie różnego rodzaju lewicowych, wręcz oszalałych ideologii, które zresztą w pewnej części były już kiedyś realizowane w Związku Sowieckim w pierwszej fazie jego istnienia. Później Stalin to zatrzymał, Stalin zmienił tą politykę, co oczywiście nie oznacza, żeby Państwo zrozumieli, bo nie chcę zobaczyć tytułów, że bronię Stalina, że on był w związku z tym dobry. Nie, to był wielki zbrodniarz, wielki ludobójca, śmiertelny wróg naszego narodu i śmiertelny wróg po prostu ludzkości. Ale akurat tą politykę odrzucił, widząc, że ona jest całkowicie sprzeczna z jego imperialnymi planami. Ale powtarzam jeszcze raz, to nie pierwszy tego rodzaju eksperyment. Tamten został zatrzymany w fatalny sposób.
żeby było, można powiedzieć, pod wieloma względami jeszcze gorzej. Ten trzeba powstrzymać po to, żeby wróciła demokracja, wróciła wolność, wróciła suwerenność, wróciła międzynarodowa równowaga i jednocześnie też, żeby te kraje, które mają ambicje imperialistyczne, jednocześnie autorytarne albo wręcz totalitarne systemy zostały powstrzymane. W tym chcemy uczestniczyć. To jest, powtarzam, przedsięwzięcie polskie, ale także światowe. Oczywiście to jest maleńka cegiełka, ale to spotkanie właśnie ku temu idzie, ku temu, żeby umacniać ten nurt w Polsce i żeby przypomnieć Polakom, tym, którzy mają takie poglądy i chcą się w to angażować, że jesteśmy tylko częścią rosnącego w siłę europejskiego, a można dzisiaj też powiedzieć światowego sojuszu. Dziękuję bardzo.